Cześć, to Mistrz Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik T V. Dzisiaj zapraszam do kolejnego filmu, w trakcie którego chciałbym pokazać Wam, jak wyglądają figurki składające się na grę, którą pokazywałem już na swoim kanale w ramach kilku materiałów. Pokazywałem Wam tę grę w ramach unboxingu, również w trakcie blisko dwugodzinnej relacji z rozgrywki. A dzisiaj czas na przegląd wszystkich figurek, które są zamknięte w wielkim pudle z grą Carnival Zombie. Carnival Zombie, drugie wydanie, to gra wydana przez Albe Pavo, autorstwa Matteo Santusa, przeznaczona dla jednego do sześciu graczy w wieku dwunastu lat lub więcej, z czasem rozgrywki oscylującym między czterdziestoma pięcioma a stu osiemdziesięcioma minutami. Gra była pierwotnie fundowana na Kickstarterze, zało- założeniem w ramach kampanii było zebranie trzydziestu pięciu tysięcy dolarów, a finalnie zebrano czterysta osiemdziesiąt pięć tysięcy. Projekt wsparło blisko cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt osób. Carnival Zombie to gra, która przenosi nas do Wenecji i pozwala nam wcielić się w rolę turystów lub mieszkańców, którzy przybyli do Wenecji, aby świętować karnawał, ale niestety w trakcie tego karnawału pojawiać się zaczęły zewsząd zombie, które atakują mieszkańców, turystów i które sieją spustoszenie w mieście. Wszystko za sprawą mocy pochodzącej z znajdującego się pod Wenecją zmarłego Lewiatana. Lewiatana, na grzbieta, na grzbiecie którego została zbudowana Wenecja, który to wedle podań miał przebudzić się pewnego dnia, pozwolić mieszkańcom bezpiecznie uciec z miasta, a następnie odpłynąć i gdzieś spocząć na dnie Morza Śródziemnego. Tyle że ów Lewiatan zmarł, drzemiąca w nim moc została niestety skanalizowana w taki sposób, że zaczęła ożywiać zmarłych, którzy wypełzli zewsząd i teraz atakują żywych. W trakcie trwania rozgrywki będziemy wcielać się w śmiałków, którzy kooperując ze sobą i współpracując, dążyć będą do podróżowania po Wenecji, przebijania się przez poszczególne dzielnice, ażeby finalnie podjąć próbę ucieczki z miasta, ewentualnie, jeśli uda im się znaleźć świętą bombę, aby unicestwić ostatecznie Lewiatana i tym samym również zniszczyć wszystkich zombie znajdujących się w mieście. W trakcie tego filmu zapraszam Was do przeglądu wszystkich figurek, które znajdują się w drugim wydaniu tej gry, zarówno tych, które Będą przedstawiać postacie, w które możemy się wcielić, jak i również wszystkich bossów, a więc tych zombie wyższego poziomu, którzy to będą wpływać na rozgrywkę i mocno uprzykrzać nam życie. Na końcu również wielki potwór znajdujący się w Mediolanie, bo w drugim wydaniu Carnival Zombie mamy również możliwość przeniesienia się z Wenecji do Mediolanu, gdzie z kolei zamiast Lewiatana mamy zupełnie inne monstrum, z którym finalnie musimy się zmierzyć. W związku z tym, nie przedłużając już, zapraszam teraz do przeglądu figurek. Zobaczmy, jak wyglądają te, które znajdują się w drugiej odsłonie gry Carnival Zombie.
Tak oto wyglądają wszystkie figurki składające się na drugie wydanie gry Carnival Zombie. Jak widzicie, w samym pudełku znajduje się masa różnego rodzaju figurek, czy to figurek bohaterów, w których możemy się wcielić, czy to też potworów, właściwie zombie, które mogą stanąć na naszej drodze i które mogą pojawiać się kolejne, w trakcie kolejnych nocy, dążąc do tego, żeby prowadząc swoich mniejszych kompanów, zeżrzeć nas w reducie, w której chronimy się każdej nocy. Figurki niezwykle zróżnicowane, figurki również moim zdaniem niezwykle atrakcyjne wizualnie, mocno podnoszące satysfakcję z rozgrywki. Co istotne, w przypadku postaci, które poprowadzimy, każda z nich wygląda zupełnie inaczej. I to jest mega istotne w przypadku gier, w których mamy do czynienia z figurkami, bo znam co najmniej kilka przykładów gier, w których niuanse i różnice pomiędzy poszczególnymi figurkami są bardzo małe. I zdarza się, że gracze na przykład mylą się, sterując niewłaściwą figurkę z uwagi na jej podobieństwo do figurki kolegi, koleżanki. W Carnival Zombie takiego ryzyka nie ma. Wszystkie te figurki wyglądają znacząco inaczej z uwagi na ubiór, z uwagi na dzierżony sprzęt. W związku z tym takiego ryzyka nie powinno w ogóle być. Jednocześnie bardzo fajnie wyglądają figurki zombie, bardzo fajnie wyglądają zarówno pod kątem wizualnym, jak i również zróżnicowania. Sporo się na nich dzieje, co też powoduje, że są one wdzięcznym materiałem dla wszystkich tych, którzy parają się malarstwem, którzy lubią upiększać swoje gry, którzy lubią malować figurki. Pod tym względem wydaje mi się, że Carnival Zombie jest całkiem wdzięcznym materiałem do pracy. Jeśli tylko ktoś ma tego typu talent, to myślę, że jest w stanie wykrzesać z Carnival Zombie sporo przepięknych, sporo przepięknych figurek.
Tak wyglądają te, które składają się na drugą, drugą odsłonę Carnival Zombie. Dajcie znać w komentarzach, która z nich podoba Wam się najbardziej, ewentualnie na przykład w którego z bohaterów chcielibyście się wcielić, gdybyście mieli bazować wyłącznie na tym, jak oni się prezentują. Jestem bardzo ciekawy Waszej opinii. To był przegląd figurek składających się na drugie wydanie gry Carnival Zombie, a więc grę wydaną przez Albe Pavo. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu, zachęcając też do sprawdzenia innych filmów o Carnival Zombie, jakie mam na swoim kanale. Mam unboxing, relację z rozgrywki, a niebawem pojawi się również recenzja. Zapraszam też do swoich innych filmów. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału, zachęcając też do sprawdzania mojego Instagrama, Facebooka oraz Twittera. Życzę bardzo dobrego dnia i do zobaczenia niebawem.